Tutaj w ogóle to mam. I są. To otwieramy. Po prostu tak otwieramy bez gadania. O, zaczyna się fajnie epicki. No to achievementa. Znowu epicki, to będzie świat epików. No pierwszy rzadki. O nie, to się zaczyna źle. No szkoda. Nie, będzie jakiś mitek albo legenda? Nie. Czy coś tutaj będzie? A w ogóle chyba nie powiedziałem, że jest tu Wiktor. Nagrywam 100 Starr Dropów. Nie wiem, czy to powiedziałem, ale chyba tak. Dun, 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 dun. La, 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 la. Czy będzie jakiś lepszy? Bo pytacie, że nie pojawiły się mityku. To nie ma żadnego mityka ani legendy. Dalej. Mityk albo legenda. Pojaw się, bo naskarżę tacie. Ja idę naskarżyć tacie. Będziesz albo oskarżę tacie. Teraz był naprawdę naskarżyć tatę. No długo nie naskarżałem. Pojaw się. Pojaw się. Ja. I tak. No nie no. O co tu chodzi? O, mam coś do 100. O, wreszcie mityk! Proszę coś fajnego. Proszę coś. Ja nie mogę. Mityku. Mityk. Patrz na ciebie.
Mityk! Nie chcę rzadkich. Mityczne chcę. O! Legendarny pierwszy! Coś fajnego? Coś fajnego mam! Skin czy postać? Skin. Arcywróg B. No nie no. Uff. Nie wierzę. Z legendy coś byle takiego. Tym coś lepszego. No, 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 no. Dawaj, patrz na ciebie, legendo. Legendo. Widzę cię, pojaw się. O nie no. Patrz na ciebie, legendo. Nie, nie, epiku. Legendo. Legendo. Patrz na ciebie. Nie mityku. Legendo. Nie bardzo rzadki. Legenda. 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 Epicki kurwa. Legenda. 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 Legendy. A może później będę miał 100 legendarnych Starr Dropów. No nie wiem, nie wiem. Ale rzadko można też się cieszyć. Rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. O. Rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. O. Rzadki mityk! Proszę, coś fajnego. Proszę, postać? Nie no, co to jest?
Naprawdę? Rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. Oskarży taci, że ciebie nie ma legenda. A tylko jedna legenda, dwa mityki. No dalej. Rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. Nie chcę to rzadkich ani epickich. Rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. Nie no, rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. Nie chcę Boże rzadkich ani epickich. O, rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. O! Mityk! Mityk na postaci, ale legendzie. To już drugi skin do B?
Let's go explore!
No co jest? Rzadki mityk lub legenda. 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 Rzadki mityk legenda. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda.
Jak tam?
Źle. O! Było coś fajnego? Nie no, słyszałem jakiś żeton. No, słyszałem, że...
Wow. No to.
No, o proszę, rzadki mityk lub legenda, rzadki mityk.
No to rzadko. Nie tylko legenda, a taki dam rzadkie. Rzadkie to są tylko punkty, tak?
Ale to rzadkie, jak zdobędę najwięcej rzadkich, to później będę miał 100 legendarnych Starr Dropów.
<laughs> Legenda.
O! Proszę, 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 proszę. To jest postać?
Tak.
Pam, ja nie wierzę.
Ale w jakim skinie?
No Pam.
Tylko?
No Pam, tylko. Więc dwa skiny do B. Wiesz?
Super.
Przeciwniczka B i Biedronka B. Rzadki mityk lub legenda. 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 Rzadki mityk lub legenda.
A co jest lepszy, Epic czy...
Rzadki mityk legenda.
O!
Rzadki mityk. Mam podobne.
Skina.
Mam takiego tylko niebieski. Rzadki mityk lub legenda.
A to jest twój trzeci, drugi skin, dwie postacie i dwa skiny, tak?
Jak dwie postacie.
I trzy skiny już. Rzadki mityk i legenda.
Trzy skiny.
Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. O, rzadki mityk lub legenda. Najbardziej bym chciał legendę. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. O, chciałbym tą legendę. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. O, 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 o. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. O, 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 o. No, no. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. Co to jest? Proszę, magmowa, magmowa? No kurde. Ale czemu nie magmowa? Rzadki mityk lub legenda. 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 A może magmowa Bambi? Rzadki mityk może. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk może legenda. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk legenda. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. O, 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 o. Rzadki mityk lub legenda. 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 O, o, o. Rzadki mityk lub legenda. Rzadki mityk lub legenda. O, mityczny wchodzę. No mam jakiś żeton. I do Mandy chociaż to. O, i koniec. Zobaczmy jeszcze. Ile bym miał. No, coś tutaj bym miał. Dziewiąty, dziewiąty. Najważniejsze, zobaczmy sobie u Mandy.
Szkoła zniszczenie i
One taste is all it takes.
MC Mandy. No okej, Shelly to... No, dostałem już dwa te. I coś jeszcze. Uwaga, Pam.
Repair, reuse, recycle.
Dobra. To jak zostawcie łapkę, jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!